Witam. Zmiana filtra powietrza na nowy z firmy Zenox. Taki filtr. O. Tu fajną naklejeczkę sobie nakleiłem. Oporowo, całodobowo. Tu filtr jest zepsuty. O. Wyrwało się tutaj ten spornik. Do kogoś by to pojechał, ale to jest wszystko utłuszczone, takie brzydkie, to nie byłoby sensu tego robić. Dobra, tu ściągamy tak. Bierzemy czternastkę i odkręcamy przewody. Śrubki. Tutaj są śrubki przyspawane. Zobaczymy. Dużo ludzi mówi, że te filtry pękają. Czy one mi pękną? Nie wiem. Zobaczy się. Obstawiam, że nie pękną. Mamy klucz czternaście. Bardzo dobre klucze z takiej firmy. Niech ostrość wyłapie. Mam w rękawiczkach i no, nie wyłapię. O. Pięknie wyłapał ostrość. Jak się idzie, to nie chce coś łapać ostrości. Dobra. Odkręcamy filtr. Dobrze wiedziałem, że tu jest czternaście. Tu tak, czternaście, trzynaście. Filtr zmieniony. Traktor był odpalony. Na moje ucho traktor aż lepiej chodzi. Mniej kopci nawet. Tamte filtry, wkłady pewnie były całe zapieprzone, to, to może przez to. Tu są czyściutkie. Odkręcamy tutaj, to zobaczymy, jakie tu są wkłady. Nie był rok czyszczony, nie czyściłem go, bo wiedziałem, że będzie nowy, to nie czyściłem. Oleju tam pewnie jakiś syf. Teraz dużo pracował na jesieni, teraz na wiosną też dużo robił. Nawet nie taki duży osad jest. Coś tam jest, ale... Zobaczymy wkłady. Ten wkład jest nawet czysty, a drugi jest tam. Trzeba je wyjąć, zostawić dla siebie jeszcze.
Wyłaź, pełno obramówek. Też nie jest brudny, trochę jest tutaj naciągnięty, jest syfu, ale nie jest taki jak ten. Więcej nie ma, to idzie na złom wszystko. Zostawiam sobie to, to, te, te blaszki, bo to się zawsze sprzedaje. I, i może tę obramówkę tutaj. O, i tutaj jeszcze, tutaj jest jedno. O, nie wiem po co to było tam włożone. To się zawsze sprzyda. Ale to jeszcze pasowało. O, tu jest gumka, w nowym też była gumka. O, poradzimy sobie nogą, może jakoś. O, to będzie potrzebne, to trzeba wylać, to idzie. Ta puszka też by można ją wyczyścić i wkładać sobie na zmianę, ale nie wiem, czy będzie pasować do nowego filtra, to to idzie, o, jest właśnie to, co się urwało. To było pęknięte już tu. To po co to było naprawiać? Nie ma po co. Coś tutaj po... błoto. O kurde. Olej trzeba wylać. Będzie się pługi smarować. To na złom, ta pokrywka na złom. Filtry zostają, bo filtry jeszcze są jak dla mnie dobre. Dobrze je wysuszyć, wydmuchać kompresorem. Jest prawie czyściutki. On miał ten, ale tu był cały brudny. Ja tutaj czyściłem, to to dbałem o to, ale to o, tu jest pęknięty i tutaj zaciągał syf. No, tu pęk. Będzie widać? O, będzie widać. No to, to jest filtr na złom.